Psalm trzydziesty szósty. Zaślepienie bezbożnych, a szczęście nabożnych. Przewodnikowi chóru. Psalm Dawida, sługi Pańskiego. Występne podszepty ma bezbożny we wnętrzu serca swego. Nie ma bojaźni Bożej przed oczyma jego, bo schlebia sam sobie w oczach swoich, że nieprawość jego nie będzie wykryta i znienawidzona. Słowami ust jego są niegodziwość i fałsz. Nie chce być rozumnym i dobrze czynić. O niegodziwości myśli na łożu swoim. Staje na niedobrej drodze, nie brzydzi się złem. Panie, łaska Twoja do niebios sięga, wierność Twoja aż do obłoków. Sprawiedliwość Twoja jak góry, Boże, prawo Twoje jak głębina niezmierna. Panie, pomagasz ludziom i zwierzętom. Jakże cenna jest łaska Twoja, Boże. Przeto ludzie chronią się w cieniu skrzydeł Twoich, nasycają się tłustością domu Twego, a strumieniem rozkoszy swoich upajasz ich. Bo u Ciebie jest źródło życia. W światłości Twojej oglądamy światłość. Zachowaj łaskę swoją tym, którzy Cię znają, a sprawiedliwość swoją tym, którzy są prawego serca. Niech nie depcze mnie noga pyszałków i niech nie wypędza mnie ręka bezbożnych. Oto tam upadli złoczyńcy, zostali powaleni i nie mogą powstać.